Cześć, Wojciech Krzyszczyk, haczykowo kropka p l. Jeśli szukacie uniwersalnej wędki do łowienia pstrągów na rzece, mam fajną propozycję. Wędka marki Favorite X jeden o długości dwieście trzy centymetry i ciężarze wyrzutu półtora do siedmiu gramów. Jest ryba. O, ale wariat. Ja lubię być nad wodą mobilny, dlatego jedna wędka to dla mnie po prostu konieczność. Jeśli mogę jedną wędką łowić skutecznie, gumą, obrotówką, jakimś woblerem twitchingowym, to jest to dla mnie bombowa sprawa. Nieważne, czy chcę połowić skutecznie gumą, woblerem czy obrotówką. Naprawdę ta wędeczka daje sobie radę w każdych warunkach. Oczywiście link do niej macie w komentarzu.